Siemanko ludziska, jestem Juzeqq LS, witam Was w kolejnym odcinku z serii Landwirtschaft Symulator 2015. Dzisiaj lecimy sobie z prasowaniem. Jak widzicie, mam przygotowany sobie tutaj dzisiaj traktorek Fendt 1050 z prasą kostkującą New Holland Big Baller 1290 i zajmiemy się tym polem tam, które ostatnio żeśmy kosili bizunkiem. No jak zwykle mam coś do opowiadania, tak pierwsze powiem może co nieco o traktorku. Momencik, sprawdzimy sobie przyciszenie. Damy sobie na 10. O, dobra. Wnętrze, jak widzicie, bardzo ładnie wykonane. Ruszę sobie do przodu, pojawia mi się kontrolka do przodu, do tyłu, kontrolka do tyłu, ruchomy panel, jak widzicie, ruchomy joy. No i cóż, pod spacją mamy IC panel, czyli standardowo tutaj, jak widzicie, już 15 pod koniec było o roletka rozsuwana, drzwi otwierane, drzwi zostawimy. Otwierany dach. Tutaj nie wiem, do czego to służy. Tutaj mamy o jeszcze rozkładane takie barierki i otwieranie tutaj tyłu. O, zostawimy zamknięte, bo klima chodzi, no nie więc to nie będziemy się przecież czaić. Dobra, co tu jeszcze? O, radyjko jakieś ładne. Dobra, więc będziemy sobie ruszać powolutku na pole. Tak na początek powiem, że nie mówiłem już w American Trucku, ale jeszcze tutaj przypomnę, miał być Landwish 17 właśnie z tym tematem, który dzisiaj tutaj Wam przedstawię. Niestety nagrał mi się na czarnym ekranie, więc stwierdziłem, że nagram jednak z 15 tutaj. Ponieważ no, chwilkę 15 nie nagrywałem, tak? Dobra. Więc pewnie rozłożymy się. Moment. GX, którym się tu rozkładało. Dobra, tu pod X. Dobra, jest ok. A, odpalamy. I lecimy sobie powolutku, więc może na sam koniec ten temat zostawię. Tylko tutaj sobie może ustawię prędkość, bo to jest za szybka akurat. Jak na prasowanie. Jakieś ustawimy sobie 20. Zobaczymy, jak to będzie jechało, czy to nie za szybko, a nie opuściłem tego. Także nie git. Tak jeszcze za szybko. 15. Opuścimy sobie. Dobra.
No to lecimy. 15, o, w sam raz jest. Dobra. Więc parę temacików może na początku wypowiem się, ponieważ przygotowałem sobie tak samochodziki, wpisałem sobie w olx.pl samochody tak do 2,5 tysiąca, tak patrząc pod kątem, bardziej będę patrzył pod kątem młodszej osoby, ponieważ no oczywiście zależy jak kogo stać, tak, ale w każdym bądź razie bardziej będę patrzył pod kątem młodszej osoby. No wiadomo, młodsza osoba pieniędzy tyle nie ma, tak, jak już pracująca. Raczej na początek patrzę jakieś autko tak 1000, 2 do 2,5 tysiąca, no do 3 max, ale tutaj raczej skupiałem się do 3, do 2,5 tysiąca. Patrzeć mniej więcej samochodziki, to jest tylko i wyłącznie moja lista, o tak to nazwę samochodu, chyba dosłownie 5 chyba przygotowałem. Więc tak rozpocznijmy sobie. Pierwsze auto, które brałem pod uwagę, chociaż tutaj kwestie bezpieczeństwa to są takie, powiedziałbym, może bym postawił na dalszym planie, ponieważ no średnio tu jest bezpieczeństwem w tym samochodzie. No ale dla młodszej osoby to też jest najważniejsze ubezpieczenie, przegląd i tak dalej. Też jakiś samochodu, wiadomo, nie pozwolą sobie jakiegoś lepszego auta, tak. A przejdziemy się trochę z kabiny. Tylko zobaczę, jak tu będzie wbierało. No jedź, Czesiu. Dobra. Lecimy sobie. Samochodzik Fiat Cinquecento łamane na Fiat Seicento, ponieważ to są podobne konstrukcje, chociaż inne daty produkcji, inne silniki, chociaż w większości powtarzały się te silniki, ale <clears throat> tutaj silnikowo powiem, Cinquecento miało chyba więcej do wyboru niż Fiat Seicento, o tak to powiem. Ale się ustawię ładnie. O, dobra. Tylko jeszcze ani jedna kostka prawie nie wypadła. <laughs> No ale cóż, trudno. Dobra, więc zaczynając od Fiata Cinquecento. Silnikowo tutaj jest, rozpoczynając pierwszy silnik był to silnik 700 od Malucha Bisa. Tam chyba były 699 i potem były chyba 704 bodajże. Potem była 900, też tutaj było dziwnie, pierwsze było 900, nie pamiętam dokładnie ile, 900 chyba 3, a potem było 899. Nie wiem, co to za kwestia, dlaczego to tak dziwnie było. Kolejny silniczek, który posiadał ten samochodzik, był to 1.1 od silnik Fire, tak zwany Sporting.
Tutaj już kultura była lepsza niż powiedzmy w 700. I 1.4, ale tu był chyba już Abarth bodajże. O, tu muszę, będę musiał cofnąć lekko pewnie, by to zebrać, chociaż może później też już wezmę. 1.4 Abarth to był pewnie w Abarthach już wymontowany. To już bardziej do mocniejszy. Dobra, więc tutaj akurat silnik polecany najbardziej chyba dla młodszych osób to będzie pewnie 700, 900, chociaż ta 700 to jest taka powiedzmy. Najlepsza pewnie byłaby 900, bo no 700 też współpracuje z gazem, bo widziałem cieniasy 700 z gazem. No ale 900 pewnie byłby najbardziej optymalnym silniczkiem, ale oczywiście jak kto woli. Ja akurat miałem cinquacento 700 i powiem, że o, wyrąbało kostkę. Miałem z tym silniczkiem i naprawdę, no może to nie był jakiś demon jakiejś prędkości, nie wiem kurde tego, no ale samochodzik był wystarczający, części tanie. Chociaż niektóre samochody, tak słyszałem właśnie, bo tutaj jeszcze powiem o roku produkcji, od 91 do 93, do końcówki 93 był FSM, był produkowany w fabryce samochodów małolitrażowych, czyli był FSM cinquacento, potem od 94 do 98 był Fiat cinquacento już wychodził, pod nazwą Fiat. I właśnie podobno, że od 9.1 do 9.3 wychodziły w ocynku, a później były już w zależności od tego, jak się trafiło. No, lubiały rdzewieć niektóre modele, w zależności od danego właśnie samochodu. Ja akurat mając, no zaczęła mi, nad kole mi zaczęło lecieć, pamiętam. Nad kole. Lewe. No i co tu mogę jeszcze dodać do tego? No mówię, no polecane, ale części są strasznie tanie. Tak samo jak i do Opla, ale do Opla za chwilę przejdziemy. No jać malina. Do Opla sobie za chwilkę przejdziemy, bo też jest w moim, tutaj w mojej liście. No i cóż, tutaj pewnie na tym... A, jeszcze, przepraszam, Fiat. Ło, hamuj Mietek. Tutaj mam takie pokrętełko, które mnie wnerwia czasem. Jeszcze nie powiedziałem o Fiacie Seicento. Fiat Seicento tutaj silnikowo były dwa silniki. 900 właśnie, o której mówiłem przy Fiacie Cinquecento i 1.1 tak samo przy Fiacie Cinquecento, ten sportingowski silnik Fire. I tutaj produkcja była od 98 właśnie, bo to był... Kurde, zawadziłem o te.
To był po prostu po Fiacie Cinquecento, tak? Było produkowane Fiat Seicento jako nowsza wersja, o, cienkiego. To mi tu kurde obraca. Od 9.8 do 2010 roku, także naprawdę <laughs> kapkę zeszło. Chwilę ta produkcja trwała. O, nawracaj. Ale cóż, tutaj raczej bolączki chyba mi się tutaj nie będę się wypowiadał, bo akurat nie wiem, Cinquecento miałem, Seicento niestety nie miałem. Mnie już bardziej mnie interesowały samochody, no ale mówię, no dla młodego właśnie tego tanie, części tanie jak barszcz. Łatwy, sam sobie można naprawić. Akurat Seicentem nie wiem jak jest z Cinquecentem, miałem tak, że pod domem sobie mogłem go naprawić. Bez konieczności jakoś mechanikowania i tak dalej. No i jest dobry też do tego. Aha, włączyłem sobie ten. Parkowanie jest dobre. Wiadomo, małe autko wszędzie się zmieści. To jest też ten plus, że nie od razu nie jakaś gablota, kurde, nie wiem, 4 metry albo ileś, tylko po prostu małe autko. Można się dobrze nim poduczyć, a potem można sobie jeździć, tak? Kimś większym kupić, ale dobra. Zakończmy temat Fiacika. Tutaj jeszcze oczywiście można dodać Fiata Punto. To samo części tanie jak Bosch. Ja tam silnikowo to nie wiem jak ten, ponieważ akurat z Puntem się nie przygotowałem. Dobra. Kolejne autko tu widzę, w tym odcinku bym się rozgadał trochę, tylko niestety kończy mi się kończy mi się <laughs> praca, więc też nie będę się rozgadywał za bardzo, bo no, za szybko mi to pójdzie. Drugie auto będzie to Volkswagen Polo. Volkswagen Polo oczywiście trzecia generacja, ponieważ były tam wcześniejsze generacje, tak. Silnikowo tutaj Volkswagen Polo jest od 1.1, 1.3, 1.4, 1.6. Ło! I cofaj Mietek teraz mnie tu. Ło. Ziumałem trochę. Dobra, zabierzemy trochę tego. Silnikowo, no to tak jak mówię, 1.0, 1.3, 1.4, 1.6, 1.7 SDI to już dieselek i 1.9 diesel, bez turbiny i bez intercoolera. Rok produkcji był to od 1994 była trójeczka produkowana, chodzi oczywiście o polówkę, trzecia generacja.
Do 2001 roku. Troszkę ją produkowali, potem przeszła czwóreczka, ale czwórka już jest droższa, także za 2000 raczej czwórki nie kupimy. Wersję nadwozi, to tutaj akurat wersja nadwozia była sedan. Sedan to był akurat bliźniacza konstrukcja z Seatem Cordobą, także też można tutaj dorzucić te same silniki, nawet wnętrze bardzo podobne. Znaczy w sumie to to samo wnętrze powiedzmy, tylko znaczki są, kierownica, nawet kierownica ta sama, tylko znaczki są w Seacie jest Seata, w Volkswagenie jest Volkswagena. Co tam mogę jeszcze dołożyć do tego tutaj? Bolączki. No wiadomo, jak każde starsze auto, no to już będzie rdzawe wychodziło, ruda szmata <laughs> i tak dalej, no nie. Kurde. Idzie czy nie? No. No i co tam jeszcze? No części też są tanie, chociaż tańszy ma Opel pewnie. No w sumie no zamienniki też są dosyć tanie, volkswagenowskie. No też nie, tragedii nie ma, także ale raczej dla młodszych osób polecany silnik pewnie byłby 1.4 i 1.0. Ponieważ 1.4 jest ten ośmiozaworowy silnik 60-konny. No też może jakiś tam prędkości nie jest, ale w hatchbacku no to buda nie jest ciężka, a no na pewno pojechać to pojedzie i też są trwałe na gaz, także też z tym nie ma problemu, można go sobie zagazować, ewentualnie też można kupić model z gazem, tak. Także tu też nie ma problemu. No i tu pewnie zakończę na Volkswagenie. Może zrobimy sobie tak, że podzielę sobie może to na odcinki, bo widzę, że nie zdążę, żeby powiedzieć na wszystko. No zresztą zobaczymy. Dobra. Opel Corsa, kolejny samochodzik. Opel Corsa był produkowany od 1993 aż do 2000 roku. Oczywiście mówimy tutaj o B, ponieważ potem już była C i tak dalej. Silnikowo tam się kształtowało od 1.2 po 1.4 ośmiozaworowy i 1.4 16-zaworowy, to już był na wtrysku. 1.6 16-zaworowy to był chyba w GSI. 1.5 diesel, brr, maciurka stój. 1.5 diesel, 1.5 TDI, przepraszam, TDI TD i 1.7 diesel.
To chyba są Isuzu bodajże. No i cóż, no tutaj akurat silnikowo polecany najlepszy byłby 1.4, bo... Znaczy były jeszcze chyba 1.2, o. 1.0. Tutaj nie dopisałem sobie, nie wiem dlaczego. Polecany pewnie byłby ten 1.0 i 1.4, ponieważ no 1.4 też silnik oplowski ośmiozaworowy. Buda też, jak mówiłem, w polówce była dosyć mała. Wagowo był bardzo... Był lekki dosyć, a silnik był dosyć duży, 60 koni, także to robi robotę. Dayashi ma Opla Corsę, także no jak widzę, no dobrze mu to się sprawuje, ma z gazem, także nie ma najmniejszego tam problemu, spokojnie na gazie robi trochę kilometrów, bez tam jakichś dodatkowych niespodzianek. Chociaż wiadomo, tutaj Corsa, no to tu Opel strasznie, tutaj jest typowy hejp na rudą szmatę. Lubią strasznie gnić. No i co tu mogę jeszcze powiedzieć? No mówię, no, autko w sam raz na początek nauki też. Okej, wracamy po małej przerwie, ponieważ musiałem jechać do sklepu. Ale i tak już będziemy powolutku kończyć, także, tylko że kurde, nie wypadnie mi chyba ta... Kurde, tutaj mi obraca. Także w kolejnym odcinku wypowiem się na kolejne trzy samochodziki właśnie na tego, ponieważ tutaj jak widzicie, ja też do zbierania, aha, jeszcze tutaj, dobra. Tutaj dojadę, a tam jeszcze kończąc na Corsie, mówię, no autko jest naprawdę fajne, prosta konstrukcja, no rdzewieje, rdzewieje, no ale wiadomo, no auto nie jest też młode, tak. No uda się, nie spadnie, nie spadnie niestety. Konstrukcja jest naprawdę prościutka, silnikowo, no to wiadomo, można sobie też pod domem coś poszturać zawsze, nie ma z tym najmniejszego problemu, tak. No i dla młodej osoby, tak jak mówiłem, 1.4, 1.0 czy 1.2, nie pamiętam do końca jakie tam faktycznie było, no ale chyba 1.0 bodajże, także to by były najbardziej optymalne silniki pod względem ubezpieczenia, tak, ale jak tam w 1.0, 1.2, jak tam wygląda po prostu z częściami, to nie wiem, ponieważ nigdy go nie miałem. Dobrze, więc tyle właśnie w części pierwszej z tym zakończeniem. W kolejnym, tylko nie pamiętam, nie wiem czy, znaczy nie pamiętam, nie wiem w którym Landwiszu to zrobię część drugą właśnie z tym, z tymi samochodami, tak? Dobra, więc to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie i zapraszam na kolejne moje produkcje. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć.